Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Być może już o niej słyszałeś, a być może już ją znasz. Mówimy o niebieskiej naklejce, jednym z różnych obowiązków prawnych właścicieli pojazdów. Czym jest niebieska naklejka i ile kosztuje? Dowiedzmy się razem. Czym jest niebieska naklejka? Niebieska naklejka poświadcza, że spaliny zostały sprawdzone i że pojazd nadaje się do dalszej jazdy. Jeśli wartości te mieszczą się w granicach prawnych, otrzymasz ją. Sprawdzane wartości różnią się w zależności od typu pojazdu. Samochody benzynowe, tlenek węgla, samochody z silnikiem diesla, stopień zadymienia, pojazdy katalizowane, współczynnik lambda. Czy niebieska naklejka jest obowiązkowa? Tak, w większości włoskich gmin, ale w niektórych regionach jest to zielona naklejka. Samochody zabytkowe, samochody niecywilne, samochody elektryczne i pojazdy sił zbrojnych pozostają zwolnione z tego obowiązku. Przede wszystkim, aby wiedzieć, jak działa niebieska naklejka dla samochodów spalinowych i motocykli, należy wiedzieć trzy rzeczy. Jest obowiązkowa, zaświadcza, że spaliny zostały sprawdzone, musi być okresowo odnawiana. Teraz dowiedzmy się, kiedy została wprowadzona i jak przestrzegać niebieskiej naklejki dwa tysiące dwudziestego. Niebieska naklejka, terminy. Niebieska naklejka to obowiązkowa kontrola, tam, gdzie jest wymagana, wprowadzona w dwa tysiące dwunastym roku przez rząd Montiego, weryfikuje wpływ samochodów spalinowych i motocykli na zanieczyszczenie i jest obowiązkowa dla silników benzynowych, wysokoprężnych, gazowych i metanowych. Początkowo, przed reformą upraszczającą administrację publiczną, kontrole były planowane co dwa lata. Jeśli pojazd był w porządku, niebieska naklejka była obowiązkowo umieszczana na przedniej szybie. Z drugiej strony, po dwa tysiące dwunastym roku kontrola spalin jest przeprowadzana podczas obowiązkowego przeglądu samochodu, a zatem odbywa się zgodnie z harmonogramem, co dwa lata dla wszystkich pojazdów starszych niż cztery lata. Koszty niebieskiej naklejki w dwa tysiące dwudziestym roku. Podobnie jak w przypadku przeglądu samochodu, niebieska naklejka może być również wydana przez autoryzowany warsztat przez Agencję Praw Jazdy dla kierowców i pojazdów przez A C I w razie wątpliwości. Te trzy organy są organami, z którymi należy się skontaktować, aby dowiedzieć się, czy jest to obowiązkowe w Twojej okolicy. W zależności od wyboru miejsca kontroli, ceny i terminy kontroli pojazdu w tym samym czasie co niebieska naklejka również się różnią. Dwukropek autoryzowany warsztat, sześćdziesiąt cztery euro i osiemdziesiąt centów, w tym opłata M O T, warsztaty A C I, sześćdziesiąt pięć euro i dwadzieścia pięć centów, jeśli jesteś członkiem, w przeciwnym razie musisz dodać kolejne dwadzieścia pięć euro, Civilization Motorization, czterdzieści pięć euro, bardzo długo. Czy niebieska naklejka powinna być widoczna? Ogólnie rzecz biorąc, nie, wystarczy mieć przy sobie certyfikat potwierdzający, że spaliny zostały sprawdzone. Jednak na wszelki wypadek zawsze możesz zapoznać się z przepisami obowiązującymi w Twoim regionie zamieszkania. Czy chcesz sprawdzić, czy niebieska naklejka traci ważność w dwa tysiące dwudziestym roku? Musisz sprawdzić datę ostatniego przeprowadzonego przeglądu okresowego. Samochody zarejestrowane w dwa tysiące dwudziestym R. Uważaj na opóźnienia z powodu stanu zagrożenia zdrowia i sprawdzone w dwa tysiące osiemnastym R. Zostaną sprawdzone w tym roku. Opublikowano w Mówi Prawo Praktyki Samochodowe Przegląd Samochodu a WordPress Komentar Hello World.